Siema, siema widzów, wtorek, wtorek, czyli dzień bez portek? Nie mam pojęcia, jaki może być dzień wtorek, ale wiem o tym, że to jest dzień, gdy będziemy oglądać Mateusza Chmielarka, gdy ponownie kogoś oszukuje i chyba jest najbardziej szkodliwy, jaki był od początku jego kariery, <laughs> A uwierzcie mi, chłop chował się w szafie swojej dziewczyny i reklamował Mystery Brand, więc jakby no, że jest gorzej, to coś ewidentnie to oznacza. Jak to Nowciak bardzo dobrze powiedział?
W czasach COVID-a shopping robimy przez internet.
Ale czy ty ten shopping przez internet dobrze robisz na pewno? Mądrzy ludzie, jak im powiem, żeby dokończyli w komentarzu to, co właśnie powiem. Jak zakupy online to tylko z, to nawet bez myślenia wiedzą, o co mi chodzi. I dlatego wybiorę 5 z was, żeby się dostali po 100 zł PSC na jakieś głupoty. Bo dokładnie, chodzi o Letyshops. Letyshops coś pięknego. Robisz coś, co i tak się teraz często robi, czyli zakupy online, otrzymujesz za to cashback, czyli pieniądze z powrotem, w zamian za to, że używasz Letyshops. Prosta piłka, Letyshops dostaje procent z twojego zakupu od sklepu, w którym robisz zakupy i z tym procent się dzielą z tobą. Nieważne, czy to AliExpress, Allegro, MediaMarkt czy RTV Euro AGD, zasada taka sama. Ty i tak coś kupujesz, a Letyshops i tak ci oddaje pieniądze. Wiem, brzmi głupio i jak jakaś bajka, ale to po prostu Letyshops. Jeżeli jeszcze nie korzystasz, to gratuluję braku szacunku do pieniądza. Klikaj w link w opisie i Letyshops nauczy cię, jak zbierać grosz do grosza. Ja już przez chwilę myślałem, że ktoś się pozbył Mateusza Chmielarka, bo zhakowali mu konto. Zgaduję, że Mateusz Chmielarek był tak pazerny na pieniądze, że na jeden z takich, bo nie wiem, czy wy wiecie, czy nie, ale często my, Jupiterzy, dostajemy maile typu dodajcie mnie na WhatsAppa, albo pobierzcie ten link i nie wiem, dostaniecie 10 tysięcy złotych za reklamy tego, wiecie, takie kurde sumy, które zachęcą każdego, ale trzeba być o zdrowym rozumie. I wtedy się ogarnia, że ej, kurde, ty, dodam go na WhatsAppa, ma mój numer telefonu, no i zhakowany będę. No i co, zhakowali mu to konto, no i w sumie odzyskał chyba po prostu jakby bez uszczerbku jakiegokolwiek, ale i tak nie wykorzystuje swojego konta na YouTube do tych skamów, które robi, tylko na TikToku. Zostaw lajka albo odpierniczę ci pranka, no a nie chcesz być zdubielowany, więc zostaw tego lajka, okej? Ja już wiem, no nic cię to nie kosztuje, a mi sprawia ogromną radość, bo normalnie bez twojego lajka nie wiem, jak przeżyję. I ci, co nie subskrybują tego kanału, po prostu debile, kropka, i więcej o nich nie trzeba rozmawiać, ale trzeba więcej rozmawiać o...
No nie, ale jazda.
Pierwszy mail.
Co?
Czy rzeczywiście można trafić takie rzeczy jak u mnie na nagraniach? Jasne, że tak. Dobra, otwieramy piąty, uwaga.
Co jest? 300 zł!
Lecimy dalej.
Po pierwsze tak, o tym, że od Rewo, bardzo fajnego youtubera, bardzo polecam, bo ja oglądam, jestem na bieżąco, taki nowy, malutki, ale od niego właśnie wziąłem wszystkie materiały, bo on ładnie wszystko w jedno miejsce dał, jak Mateusz Chmielarek sam siebie pogrąża. Jak tutaj widzicie, chłop się ekscytuje, wow, otwieram jakieś mystery boxy, ale nigdzie nie mówi, że te mystery boxy są jego. Rozumiecie tą ironię losu?
Gargamel nagrywał Mateuszu Chmielarku, że nagrywa i reklamuje scam stronkę Mystery Brand, czyli coś takiego, że wiecie, wpłacacie pieniądze, otwieracie i nie wiadomo, co otworzycie. No i <laughs> Mateusz Chmielarek po tym, jak przeprosił, powiedział, że popełnił błąd i tak dalej, <laughs> zadecydował, że sam otworzy taką stronkę. Gratuluję, normalnie rekin biznesu.
To jest nowy box od tego samego sklepu Polarized Shop, tylko jest to Apple Box. Otwieramy i wyjmujemy boxa. I uwaga, przechodzimy do otwierania.
Widzicie, on to reklamuje, jakby to nie była jego strona. I jakby to po prostu było, wiecie, no sponsorowane przez tą stronę i tyle. Nigdzie nie mówi, że to jest jego strona. A z tego, co mi wiadomo, to jest niezgodne z prawem. <laughs> Jeszcze te fake reakcje. Wow, kupiłem jednego Mystery Boxa od tej marki i akurat udało mi się wygrać iPhone'a. Ciekawe dlaczego. Może dlatego, że sam sobie to wysłałeś? <laughs> To jest taka głupota, bo to jest wiadome, że on sam sobie to wysyła, tak? Więc on sam sobie nie wyśle gówna, bo nie miałby wtedy reklamy. I chłop dosłownie na każdym TikToku reklamuje tą stronę jakby, otwiera mystery boxy, ma po miliony wyświetleń na tym TikToku i zawsze mu się coś fajnego trafia, jakie on ma szczęście. Ja. A inni w komentarzach piszą, że jeszcze im te mystery boxy nawet nie doszły. <laughs> A jak już dojdą tym widzom Chmielarka te boxy, po tym jak czekają na nie, nie wiem, z 5 miesięcy i otworzą, a tu dostają cukierka, to się zawiodą, bo Mateusz Chmielarek zawsze otwiera przecież iPhony.
Dostałem Mystery Boxa! Sprawdźmy, co jest w środku.
Wydałem 50 zł. Oj nie, ty wydałeś o wiele więcej na tego boksa i na tego TikToka i na tą reklamę. Wydałeś swoją godność, o ile jakąkolwiek jeszcze ci została. Ja nie mam pojęcia, jak tacy ludzie śpią po nocach, naprawdę. To jest taki kamerzysta, ale wersja light troszeczkę, że jakby ma w dupie inne osoby, po prostu dba tylko o swój portfel i tyle.
A w środku mamy karteczkę. Dziękujemy za zakup. Trafiłeś na jedno z 10 specjalnych pudełek. Dobra, fajnie, otwieramy. Co tu mamy w środku? Jeszcze więcej cuksów. Oj, tu coś mamy dużego. Zdejmujemy wszystkie... O, dużo warstw jest, okej. Nadal wszystkich nie zdjąłem, także chwilę.
No nie. Ale jazda.
<laughs> Ale jak ładnie sobie to wszystko zapakował. Zgaduję, że swoim widzom nawet tak nie pakuje, tylko pakuje do pudełka, tak o niech se mają i tyle i ma wyrąbane. Naprawdę, ja nie rozumiem, jak taki człowiek zasypia. Serio, tak sobie to o tym myślę i ja bym nie potrafił.
Więc postanowiłem, że zobaczymy, co jeszcze mi się trafi i... Zamówiłem dzisiaj kolejne dwa boksy. Uwaga! Otwieramy! A w środku mamy... Uwaga, uwaga.
No nie. A nie, czekajcie, bo to jest pudełko bez folii. W dodatku jakieś lekkie. Otwórzmy to, co tam mamy w środku. Co? Co jest?
Haha, tym razem nie otworzył iPhone'a, tylko otworzył iPhone'owe pudełko, gdzie jest 500 zł za 50 zł, które wydał. Chłop swoje własne zdrapki reklamuje, tylko te zdrapki nie są jakkolwiek monitorowane i na pewno o wiele więcej zyskuje na tym, niż wydaje. Zgaduję, że nawet ani jednego iPhone'a jeszcze nie rozdał. Daję sobie lewą rękę uciąć, bo prawa bardziej mi potrzebna.
Także idziemy je rozwalić. Dobra, rozjechałem i w tym momencie teraz to otwieram i zobaczę, co było w środku. Dobra, wyjmujemy i patrzymy, co... Ja! Jezu Chryste, to był iPhone.
Kurde, ale chłop ma farta. Za każdym razem, jak sam od siebie kupuje Mystery Boxa, to dostaje iPhone'a praktycznie za każdym razem. No ja pierniczę. Mateusz Chmielarek, ty to jesteś farciarz. To wcale nie tak, że sam pakujesz sobie te pudełka i sam wybierasz, co dostajesz, żeby mieć najlepszą reklamę, jaką możesz mieć, czyli po prostu oszukiwanie ludzi. To jest ja, jakbym reklamował, nie wiem, widzowie, kupcie coś na zebrankach i, bo kurde, ostatnio ja kupiłem coś na zebrankach i do pudełka, uwaga, dostałem chusteczkę. Tak, wy też możecie tą chusteczkę dostać, tylko kupcie coś dzisiaj na zebrankach. No nie no, nie dostaniecie chusteczki, tylko ja dostałem, bo przypadkowo mi wpadło do pudełka. <laughs> Ale gdybym wam nie powiedział, że ta chusteczka, sam sobie ją podstawiłem i wam bym nie powiedział, że zebranka są moje, to byście też kupili coś z zebranek, bo też byście chcieli chusteczkę dostać. Chusteczka to jest tylko przykład, nie wiem, powiedzmy iPhone zamiast chusteczki czy coś.
Dobra, jesteśmy na dworze, mamy młotek, mamy boksa, także rozwalamy go. Dobra, oby tu nie było nic jakiegoś wartościowego, zacznijmy. Dobra, zajrzyjmy teraz, co było w środku. Nie, nie wierzę, co jest ze mną nie tak. AirPodsy rozwaliłem. Ja. Jeszcze się zdziwiłem przed chwilą, jak nawalałem w to pudełko, że mi wyskoczyło połączenie AirPodsów na TikToku. Mam dość.
Bo widzicie, mimo że Mateusz nazywa te słuchawki AirPodsami, co jasno wskazuje na firmę Apple, to tak naprawdę są to słuchawki innej firmy, a konkretnie i7S, które kupicie na AliExpress za 2-3 dolary, czyli jakieś 10 zł. Łatwo to dostrzec, bo gdy Chmielarek pokazuje zbliżenie na zmiażdżony plastik, wyraźnie widać, że są tam wystające przyciski, których nie ma w AirPodsach.
<laughs> Dość, że sam sobie wkłada rzeczy do paczki, to rozwala i mówi AirPodsy, a to są podróby AirPodsów. Ale w sumie to nie podchodzi pod jakiś paragraf, bo z tego co mi wiadomo, to podrób nie można sprzedawać. Tym bardziej, że reklamuje to jako AirPods, czyli produkt Apple'a, a to jest podrabiany produkt Apple'a. Ale nie, przecież to jest wszystko legalne, dlatego że płaci podatki. <laughs>
Ale tym razem sprawa wygląda troszeczkę inaczej, bo tym razem przy kupowaniu boksów od razu dostaje się maila, co w danym boksie się wygrało i po prostu czeka się na tą rzecz, aż wam przyjdzie. Ej, patrzcie, co się stało. Kupiłem 22 boksy i okazało się, że jest promocja i drugiego boksa przy zakupie jednego dostaje się gratis. Drugiego ultra boksa. Więc mam do otwarcia 44 boksy. Przecież ja nie zdążę. Jakie
Ale <laughs> jak on to reklamuje, wow, kupiłem 22 boksy, ale okazało się, że ta strona jest tak super, że dostajesz jednego gratis. To nie tak, że po prostu to nagrywam dlatego, że jest ta promocja i to jest moja strona i w sumie nawet nic nie wydałem, nawet wam nie pokażę, jak to kupuję, ale udam, że pokazuję. Tylko ta strona po prostu jest super. Normalnie cały czas z niej korzystam. I jeszcze ten jego post na Instagramie, jak wygląda, jak ja, jak gdy jeszcze chodziłem do kościoła co niedzielę. <laughs> Mateusz Chmielarek, młody <laughs> przedsiębiorca. Młody oszust jesteś młody Wawrzyn, a nie kuźwa przedsiębiorca. Chłop, co nagrywał fejkowe pranki na swojej dziewczynie i że się chowa w jej szafie, potem reklamował skamy, a teraz sam stworzył skam i nazywa się przedsiębiorcą. <laughs> Bill Gates, nie wiem kto, Elon Musk, przedsiębiorcy, pff, nigdy w życiu. Mateusz Chmielarek, to jest to. <laughs>
karty trafiliśmy? Dobra, przyszły nam obydwa maile i sprawdźmy, co trafiliśmy. W pierwszym karta podarunkowa H&M 50 zł. Oraz drugim karta podarunkowa 20 zł. Wydaliśmy 60, także profit.
Kurde, ten to ma farta, zawsze profit robi, nawet gdy iPhony nie otwiera, to i tak dostaje profit. I jeszcze to używanie tych, wiecie, że niby pieniądze palcami, profit. Chłopie, profit to jest tylko dla ciebie, a unprofit dla twoich widzów, którzy się na to nabiorą.
Dobra, bo wyszedł jakiś dym, który trzeba wyjaśnić. Tak, to mój sklep. Z góry gratulacje wszystkim, którzy zjechali na dół strony, gdzie widnieje to wielkim napisem. Czy to scam? Broń Boże nie.
No a co byś powiedział, że to nie scam? <laughs> I jakie oburzenie, że widzowie, przecież wy nie czytacie regulaminów sklepu i nie patrzycie, kto jest właścicielem. Pft, amatorzy, przecież to było oczywiste, że to jest mój sklep. Wcale nie mówiłem co chwilę, że wow, kupiłem na tej stronie, wow, wydałem tyle pieniędzy, wow, ale no nie, nigdzie nie mówiłeś, że to jest twój sklep.
Czy rzeczywiście można trafić takie rzeczy jak u mnie na nagraniach? Jasne, że tak. Tu macie nawet kilka faktur za rzeczy, które kupuję do boksów. Tutaj jedna z większych kart, tutaj druga faktura. I proszę 300, tu kolejna na 300 i jeszcze jedna. I tu jeszcze jedna na stówkę.
No, na szybko tylko pokazał tam jakieś faktury, pewnie 5 razy to samo pokazał, bo tam na kwotę jedną zoomował z 3 razy. Poza tym, <laughs> ja nie pamiętam, żeby iPhony kosztowały 300 zł, a ty iPhony na każdym TikToku łapałeś, więc twoi widzowie też powinni na każdym swoim otwieraniu otwierać iPhony. No i gdzie są faktury na iPhony, cwaniaku, co? Mogę się założyć, że te iPhony nawet nie były prawdziwe, te co on otwierał, tylko kupił po prostu podróby takie bardzo realistyczne z AliExpress czy coś, które nawet się pewnie nie odpalają. No bo jak AirPodsy podróby kupił i reklamuje jako prawdziwe AirPodsy swoim widzom i wysyła, To tym bardziej na pewno iPhone'a pewnie nie kupił i nie kupi żadnemu widzowi, ale on oczywiście na każdym TikToku otwiera.
I jeszcze poszukam, bo w wersji papierowej mam AirPodsy i takie inne rzeczy. Ale co
Ale ty nie dajesz AirPodsów, tylko podróby AirPodsów, ale z chęcią bym zobaczył te faktury na, nie wiem, 10 AirPodsów. Udowodnij, że kupiłeś przynajmniej 10 prawdziwych AirPodsów. No, dawaj. I jak idealnie dla niego, że w wersji papierowej ma oczywiście AirPodsy i iPhony, a te tańsze rzeczy już wam teraz pokażę, bo ma w formie elektronicznej. Chłop w tym momencie sam siebie po prostu oszukuje, bo już każdy wie, że to jest po prostu scam, jest złym człowiekiem, jest śmieciem, a nie człowiekiem, że tak to powiem. Ale on dalej sobie wmawia, że nie, przecież to jest wszystko legit.
z twoimi TikTokami, Mateusz? To oczywiste. To forma darmowej, potężnej reklamy. Czy oszukuję? Kompletnie nie.
To takie czyste kłamstwo, które mogę ci udowodnić na czarno-białym, co powoduje, że już jesteś oszustem.
Dostałem Mystery Boxa! Sprawdźmy, co jest w środku.
Jak wydałeś 50 zł, skoro to z twojego własnego sklepu, więc dosłownie w żywe oczy kłamiesz ludzi. To jest oszustwo i kropka. Już nie biorąc pod uwagę innych oszustw, które nie można udowodnić tak czarno na białym, jak to na przykład.
Po prostu nie dziw się, że jak kupiłeś jednego boxa, to akurat ty będziesz osobą, która trafiła. Znaczy, oczywiście możesz to być ty, ale nie musisz. Nie mam
No ale jak to, Mateusz Chmielarek, przecież ty reklamujesz, że za każdym razem jak kupisz na Mystery Boxie, czy gdziekolwiek tam to kupujesz na swojej stronie, to zawsze dostajesz coś fajnego, więc dlaczego ktoś inny miałby tego nie kupować? Czy to jest fałszywa reklama?
nic do ukrycia. Działam legalnie, rozliczam podatki, płacę ZUS. Zajmuję się tym ja i moi pracownicy. Ale Mati, boksy nie dochodzą od 6 miesięcy. Pewnie dlatego, że strona nawet tyle czasu nie ma.
<laughs> I typowe kłamanie, no ja to mam pracowników, wiecie, to wcale nie tak, że ja sam pakuję to wszystko. Przecież ja mam pracowników, jestem przedsiębiorcą. <laughs> Nie no, chłop odprowadza podatki, to na pewno to nie jest tak, że daje syf swoim widzom, a sobie otwiera jakieś fajne rzeczy, to wcale tak nie jest. <laughs> Przecież on odprowadza podatki, więc jak on by mógł oszukiwać, tak?
Cała sytuacja to jedno wielkie pomówienie i plotki. A osoba, która napędziła to pomówienie, w najbliższym czasie dostanie odpowiednie pismo.
Jakie pomówienie i plotki? To jest dosłownie czarno na białym, że to jest twoja firma, a ty reklamowałeś jako nie twoje. I z tego, co mi wiadomo, to ty prędzej pójdziesz siedzieć za to, bo to jest nielegalne, przynajmniej w Stanach. Bo nie wiem, czy wiesz, czy nie, ale była kiedyś taka afera z chyba skrzynkami CS-owymi, czy coś takiego, że Syndicate oraz Team Martin mieli swoją własną stronę, a udawali, że grają na takiej po prostu sponsorowanej, że oni ich sponsorują i tyle, a nie, że to jest ich własna strona. I gdy ludzie się dowiedzieli, że to jest ich strona, a oni nie reklamowali jako ich strona, to poszli, no nie poszli do więzienia, ale na pewno mają jakieś większe grzywne, ale normalnie byli w sądzie. A wisienką na torcie jest to, że dość, że reklamujesz coś jako nie swoje, a jest twoje, to jeszcze reklamujesz produkty Apple'a, które nie dostajesz, no bo to nie są AirPodsy prawdziwe, tylko fejkowe, więc Dwa w jednym, a dalej nie chce mi się szukać. Ale oczywiście przedsiębiorca grozi już pozwami i tak dalej. Chłopie, ty nawet prawnika pewnie w życiu nie widziałeś i nigdy nie gadałeś, nie miałeś styczności z jednym, bo jakbyś miał, to by ci powiedział, że jesteś po prostu oszustem z tym, co robisz. Wiesz, już pomijając fakt, że jesteś człowiekiem bez morałów, ale jakby, <laughs> no. <laughs> Jak można stracić coś, czego i tak się nigdy nie miało, tak?
Jest taka strona jak polarizedpods.com, link macie w moim bio. I jak wejdziecie na nie w ten produkt, gdzie sprzedawane są słuchawki, klikniecie dodaj do koszyka, to one kosztują 250 zł, ale w momencie, gdy wpiszecie w kodzie zniżkowym T, S, T, a następnie klikniecie zatwierdź, to macie darmowe słuchawki za 0 zł. <laughs> Także pozdro, to jakiś kod administratora chyba. Tak by jak ktoś z was chciał darmowe słuchawki, to link macie w bio.
No i jeszcze chłop kupił na AliExpress słuchawki i reklamuje jako swoje, no. <laughs> Jeszcze za tyle pieniędzy, gdzie je można pewnie kupić za grosze. Przypomina mi to troszeczkę sytuację z Marcinem Dubielem oraz tymi zegarkami lub Wersow, Ole Nowak i tak dalej i tym wybielaczem do zębów.
Mało tego, to nie są słuchawki świeżo powstałej firmy Polarized Pods, tylko chińskiej firmy Xpoco, która ma na AliExpress swój oficjalny sklep.
Nie, no ale to przecież... <laughs> O, troszeczkę sytuacja jak z Wersow, co Wardęga wytknął, że to nie on łamie prawo, że reklamuje coś nielegalnie i tak dalej, i tak dalej oraz podróby sprzedaje, to my łamiemy prawo, że to nagłaśniamy. <laughs>
Dobra, i mamy również nasze maile, więc otwieramy i patrzymy, co w środku wygraliśmy. Pierwszy mail case. Drugi case. Trzeci case. Czwarty.
Totalnie prawdziwa reakcja, ale patrzcie, jaki rekin biznesu, jaki przedsiębiorca pokazał, że 3 się nie udało, ale za czwartym razem udało się wygrać iPhone'a, więc jego widzowie też będą wiedzieć, że muszą otworzyć przynajmniej te 5 skrzynek i też trafią iPhone'a, no bo Mateusz Chmielarek trafił, więc oni nie trafią. <laughs> Jaki to jest kuźwa scam. Wiecie, pozbyliśmy się już kamerzysty, przynajmniej na ten miesiąc, pewnie raczej dłużej. No i jeszcze nam został Mateusz Chmielarek, z tego co widzę. Ja wiedziałem, że ktoś zastąpi tego kamerzystę, ale że aż tak szybko? <laughs> Ciekawe, czy jak jego rodzice o nim opowiadają, to też opowiadają jako przedsiębiorca, youtuber czy oszust, bo ja jako jego rodzic na pewno nie byłbym dumny.
Dostępne na stronie Chmielarka. Znajdziemy tam m.in. projektor w kształcie kuli, który swego czasu był dostępny z rabatem 100 zł. Ale z pomocą przyszedł mi sam Mateusz, który na jednym z TikToków pokazał swoją przeglądarkę. W zapisanych zakładkach wyraźnie widać, że zapisał sobie jakiś przedmiot z Ali o nazwie USB Gwiazda LED. Postanowiłem sprawdzić, co mi wyskoczy i no nie uwierzycie, wyskoczył mi taki sam projektor jak ten na stronie Chmielarka, tylko że zamiast za 200 zł po przecenie z 300, to za jakieś 90 zł.
<laughs> Przedsiębiorca, by the way, nie?
Nawet nie wiem, jak to nazwać. Wszyscy wiemy, jak lody ekipy są ostatnio unikalne i wartościowe. I wiem, że miałem już nie wydawać więcej pieniędzy na te mystery boxy. No zobaczcie to. Na stronie, na której zamawiam zawsze boxy, pojawiły się limitowane boxy, których jest 100 sztuk i w których są lody ekipy. Można trafić 100 sztuk lodów ekipy.
Chłop dalej mówi, na tej stronie to zawsze zamawiam, czyli nie mówi, że to jest jego strona, tylko na tej stronie to zawsze zamawiam i zakrywa cenę, żeby ludzie nie widzieli, jaka jest cena, wiecie, to jest taki chwyt marketingowy, że muszą sami wejść na tą stronę i zobaczyć, jaka jest cena, więc wtedy prawdopodobnie bardziej kupią, niż jakby po prostu zobaczyli cenę tutaj, tak? Poza tym dawanie lodów ekipy do swojego Mystery Boxa, czy Freeze by był szczęśliwy i wujek Łuki, czy by chcieli sobie pozew zrobić do takiego pana, żeby więcej zarobić? Wydaje mi się, że ta druga opcja i jak najbardziej prędzej on dostanie pozew od ekipy i Korala, niż my za nagłośnianie jego skamu.
Dokładnie takie pudełko całe, czajcie to? Ja kupiłem już 10 boxów i teraz je otworzymy i zobaczyłem, co trafiliśmy.
Nie zgadnę. Otworzyłeś na własnej stronie własne boksy i robisz reklamę na TikToku i masz ogromne tam zasięgi, to czy pokażesz, że te boksy na nic nie trafisz i po prostu zmarnujesz pieniądze, czy że troszeczkę wydasz, ale jednak trafisz prędzej czy później?
Ale się jaram. Dobra, jazda po kolei. 1. Karta do Spotify'a, ok. 2. Karta do H&M. 3. Znowu do Spotify'a. 4 do H&M-u. Znowu do H&M-u. Lecimy dalej.
Co? No nie, no nie!
No, kolejne fake reakcje. Widzowie, musicie 5 boksów kupić i też pewnie wygracie, albo 10. <laughs> Ej, to jest takie jeszcze żerowanie na dzieciach dosłownie, no bo kto inny by kupił Mystery Boxa z lodami ekipy? No na pewno ktoś dorosły. No nie no, albo youtuber jakiś, to sobie robi jakiś film, w co bardzo wątpię, bo nikt nie jest aż takim debilem, albo po prostu dziecko, które szuka wszędzie lodów ekipy, nie może znaleźć, widzi, że Mateusz Chmielarek kupił 10 boksów i już trafił 100 sztuk ekipy i pofleksuje się na osiedlu, więc też spróbuje trafić i nie trafi. No i to na tyle. Wiedziałem, że prędzej czy później powróci kamerzysta w innej postaci, no ale że tak szybko to nie wiedziałem. <laughs> Czyli ponownie oszukiwanie jakichś swoich widzów, tak samo jak kamerzysta mówił, że przecież ja mam koszulki i na tych koszulkach nic nie zarabiam, na tych koszulkach więcej tracę niż zarabiam, dlatego kupujcie te koszulki. <laughs> Mateusz Chmielarek, porównuję się do niego, bo jak najbardziej to pasuje. No i weź spójrz, co robisz w życiu i czy te pieniądze naprawdę są tego warte. Już weź idź do jakiejś normalnej pracy i przestań oszukiwać ludzi. Naprawdę, już te twoje pranki ustawiane z twoją dziewczyną były mniej szkodliwe niż to, co teraz robisz. Widzu, jeżeli ty też tak sądzisz, zostaw lajka, bo jeżeli nie zostawisz lajka, to zgadzasz się z Mateuszem Chmielarkiem, że to nie jest scam. <laughs> Zostaw subskrypcję, bo jesteś debilem, jeżeli nie. No i miłego dnia ci życzę, widzu, oczywiście tylko tym, co zostawili lajka i subskrypcję. Na razie i jeszcze raz wpadajcie na Letyshops, bo Letyshops jest piękne. Jest przepiękne, tak samo jak ty, widzu. Miłego dnia.